Nie ma nic piękniejszego niż narciarski urlop. To poczucie wolności, pokonywanie przestrzeni. Coś pięknego. Musi być wielka stacja, musi być ze trzysta kilometrów tras, musi być powyżej dwóch, dwóch i pół tysiąca.
Widać strach w oczach.
Inaczej to zupełnie inny sport, inaczej to coś zupełnie odmiennego od tego, co ja kocham. No to jest. Ale jaja, to jest przecież Ewelina. Dobra, i zatrzymaj się, zatrzymaj, poczekaj. I odpocznij. Ślicznie. I w nartach piękne jest jeszcze to, że jak ktoś nie chce lecieć, jak na złamanie karku, to może jechać każdą prędkością, jaką tylko chce. Każdą. I rozkoszować się tym, co wokół. Nie bój się prędkości. Tak, jeszcze sobie przyspiesz. Tak. O, bomba. Ale musicie przyznać, że jest tu po prostu spektakularnie. Jest wojna! Ależ bajka. Coś pięknego. Sergiusz pędzi na obiad. Prawo? Prawo. A wyszło lewo. No dobra.
Lewo, ale...
Jej, jakie to wszystko piękne. Patrzcie, jakie góry. Jak się w tym nie zakochać? Po prostu bajka! Robisz to, co lubisz, robisz to, co chcesz. W tempie, w jakim chcesz. No i pięknie. Ależ to wszystko proste. Przypinasz narty i jedziesz gdzie chcesz. Siedem godzin, osiem godzin dziennie. Ależ to... Ależ to...